I jeżeli to się stanie i jeszcze w taki komputer wsadzilibyśmy sztuczną inteligencję, to ciekaw jestem, czy nie powstanie istota. W sensie to już niektórzy, ja tak argumentuję, że te programy są świadome, ale to jest bardzo wąski rodzaj świadomości, jeżeli już, tak bym przynajmniej mógł to określić. Jeżeli stworzymy coś, co będzie mogło stworzyć tyle symulacji i będzie mogło argumentować, czemu nie to, a tamto i jakby negocjować z nami plany postępowania, ponieważ my już nie będziemy najmądrzejsi, absolutnie. Może nadal będziemy mieli władzę i będziemy mogli pozwalać lub nie pozwalać na pewne rzeczy, ale to coś będzie, jeżeli to coś będzie, wiecie, jak McKenna powiedział, ten, kto opowie najlepszą historię, będzie władał światem. Co to oznacza? Jeżeli umiesz dość dobrze uargumentować swoją rację i nawet nie masz racji, ale umiesz ją lepiej uargumentować niż ktoś, kto tego nie umie zrobić, to ludzie tobie uwierzą i będą się ciebie słuchać. Jak prawnicy. Prawnicy potrafią z człowieka, który zamordował kogoś, zrobić niewinnego człowieka w oczach prawa, ponieważ tak dobrze operują językiem i zasadami, które też są opisane językowo.